Niezliczone są malowane przez artystów kawiarnie. Miejsca, w których pijemy kawę, rozkoszujemy się wymyślnymi deserami. Zatapiamy się w urodzie wnętrz maleńkich przestrzeni, tyleż smaku, co spotkań i przeżyć. Wiedeń czasów Belle Époque słynął z kawiarni, które jako specjalność zakładu oferowały smakołyki nigdzie indziej nie serwowane. Były to też kawiarnie, w których czytano dziesiątki prasowych tytułów w różnych językach. Do tego porównanie informacji w gazetach o różnym profilu politycznym, wydawanych w różnych krajach, dawało w czasach bez internetu wyjątkowy komfort, zwłaszcza gdy czytało się przy wyśmienitej kawie. Ileż wierszy powstało w kawiarniach, ileż politycznych i artystycznych manifestów, ileż inspiracji rodziło się przy kawiarnianych stolikach, ileż rozmów najpoważniejszych, dramatycznych, najgłębszych wyznań, ileż plotek i anegdot, ale także rewolucji rozmaitych, od literackich po te polityczne, rodziło się w kawiarniach. Co wieczór udaję się do kawiarni, aby pracować, pisał do matki Henri de Toulouse-Lautrec. Ileż szkiców i wierszy powstało na serwetkach. By rysować i pisać, wystarczyła czasem wypalona zapałka. Kawiarnie to także miejsca upamiętniające. Wszak wiele z nich dziś pełni funkcję małych muzeów i galerii. Wiele przeszło do legendy i uosabia tęsknotę, co wyraził Antoni Słonimski w poemacie Popiół i wiatr, wspominając legendarną dziś międzywojenną warszawską kawiarnię Pod Pikadorem, miejsce mitem owianych literackich spotkań. Otworzyli ją poeci Tadeusz Raabe, Jan Lechoń, czyli Leszek Serafinowicz, Julian Tuwim i właśnie Antoni Słonimski. Wydarzenie promowano plakatem z hasłem Niech żyje dyktatura poetariatu.
Rychło dołączyli inni: Kazimierz Wierzyński, Jarosław Iwaszkiewicz, Maria Pawlikowska-Jasnorzewska, kolejni. Wtedy i tu właśnie powstała grupa Skamander, poetycka elita moich mistrzów słowa. We wspomnianym, wydanym w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku w Londynie, wzruszającym Popiele i wietrze Antoni Słonimski pisał: Na krakowskim w kawiarni, w zadymionej sali, na estradce niewielkiej codziennie wieczorem jacyś młodzi poeci wiersze swe czytali i uciszał się nagle tłum pod Pikadorem. I szumiały mus skrzydła w małej kawiarence, gdy Lechoń kartkę z wierszem drżącej trzymał ręce. Julku miły, Leszku drogi, Jarosławie, Kaziu, wszystkich najczulej przyzywam z imienia. Płynęliśmy w płomieniach po gorącej lawie, która stygła powoli w kamień zapomnienia. Dziś wyzuci z ojczyzny, po świecie rozwiani. Jakżeśmy znowu gorzko i mocno związani.